Nie wiem, gdzie wyglądało.
Dzień dobry. Albo będzie to filmowanie odcinka, albo będzie to tylko migawka z tygodnia. Rozprostowałem już osłonę, bo była skrzywiona, ale patrzcie na to.
Piasta się skończyła.
Skończyła się piasta.
Widać.
A tutaj są
Śruty z łożyska.
Tak. Bierzemy się za rozkręcanie. Może być fajnie.
Nie bardzo. Dajmy jej dobić powietrze. Niezbyt to różowo wygląda.
Ciekawe, czy tu czop będzie do uratowania.
Zobaczymy. Może się okazać, że trzeba będzie zwrotnicę wymienić.
Dobra, po odkręceniu zacisku mamy tu coś takiego. Tutaj nadal wypadają rolki z łożysk.
Resztki.
Myślę, że czop będzie wyglądał dramatycznie. Dramatycznie. Patrzcie na temperaturę. Tu wszystko się trzymało już tylko na tarczy, na jarzmie, więc to będzie też wyorane. Odkręcamy zacisk i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Tak.
Na razie robi się ciekawie. Nakrętka chyba się lekko poluźniła, ponieważ ta podkładka wewnętrzna, ona jak ją breszką ruszałem, to jest luźna. Jest luźna. Piasta raczej też ją szlak trafił, ale piasta to nie problem. Największy problem tutaj to
W jakim stanie czop jest?
w jakim stanie czop jest, dokładnie tak. Czop, w jakim stanie jest zacisk, no wszystko jest dosyć mocno wyorane. Odpuszczamy hamulce.
Co?
Odpuszczamy hamulce.
Zaraz zobaczymy.
Dyszka, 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 dyszka.
Tak, trzeba będzie odpuścić.
Trzymaj, pomogę ci, trzymaj. Proszę bardzo.
O, nawet jest koralik.
Co?
Nawet koralik jest.
Jest?
Tak. Nie zabrał mechanik, który wymieniał klocki.
Może być. A! Osłona!
Ach, kurde, przecież to Scanio, 15 klucz. Przecież to Scania i ma osłonę. <laughs>
Jeszcze ma osłonę.
Tak.
Urwałeś śrubkę?
Nie.
Tu, a, tu.
Aha.
Siedzi?
Chyba trzeba wziąć, spróbować synusia i lekko synusia.
Synusia, synusia. Słona siedzi jak skurczybyk. Patrzcie jak wytłuczona. Poszło?
Jedna poszła.
Daj u mnie. Bez problemu.
O.
Dobra, potrzymaj, zdejmę zacisk.
A ładnie wyczyściło piast ten, tarczę. <laughs>
Tarczę tarczą, patrz na zacisk.
Widzę.
Patrz na zacisk. Widzisz, jak jest wybrany?
Widzę jest. Widzę właśnie, że jest wybrany.
Ulala.
No.
Okej.
Pracujmy, bo poduszka by opuszczała. Dobrze, razy nakręcić, nie tylko nakręcić. Zimne wszystko.
No?
Wszystko zimne. Nawet ma chęć się odkręcić.
Tam jest ta blacha chyba w środku, kurde.
Się rolki tak pomieliły.
Idę do kibla, tak?
No jest problem. Jest problem, ponieważ tu się wszystko stopiło i ma to mniejszą średnicę niż to. I teraz jest duży problem. Wybrało aż czop. Zaraz wam to postaram się pokazać. Jest aż wywalony czop, więc szczęście, że to się nie urwało. Zaraz zobaczycie ubytek materiału. O może coś takiego. Materiał jest tak wybrany, że jest wybrany poniżej tego. Więc zaraz to spróbujemy tak czy owak rozebrać. Mam na to jakiś pomysł. Wezmę frezem, delikatnie zbiorę dolną krawędź tego łożyska, jeżeli jest to wykonalne. Zrzucimy piastę, ale tu się skończy na wymianie zwrotnicy. Trzeba coś wymyślić, żeby piasta przeszła przez to. Z początku próbowałem szlifować to łożysko, ale zdecydowanie lepiej się zbiera z tamtej bieżni. Chyba dwunastka. Frezowanie przyniosło pożądany efekt. Piastę udało się zdjąć.
Mega. Mega zajechane. Trzymaj, spróbuję odbić ten kawałek tu. Aha. Ja pierdzielę. Musimy tą blachę zdemontować i nadciąć to dziadostwo.
Już właśnie wziąłem do tego.
To jest złom w całości. Z piasty już nic nie ma.
No nie, ale tarczę trzeba będzie odkręcić, nie? Piasta jest szmelc.
Szajse. Myślę, że to jest całkowicie przyklejone do czopa. Natniemy to teraz gumówką tutaj. Spróbujemy rozbić tą bieżnię, ale nie mam jakoś entuzjazmu w sobie. Słuchajcie, jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ tak, jest to rozbrojone, ale nie da się założyć nowego łożyska. I tutaj przykładając suwmiarkę do czopa, jest równo, nie ma przerwy. A tutaj przykładając suwmiarkę do czopa, jest banan. O, jest, przepraszam, może tak o. Jest banan. Jest to wygięte, widać przerwę. Ponieważ jak ten czop się podgrzał, to końcówka poszła do góry. Nie da się założyć nowego łożyska. Ponoć właściciel ma tu przywieźć wszystkie manele niezbędne do naprawy. Będzie trzeba przeprasować zwrotnicę. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Także na razie póki co się stąd zbieramy, bo nawet prasy ze sobą nie wzięliśmy. Wracamy, wracamy, dojeżdżamy z powrotem do tego parkingu. Na samochodzie z tyłu mamy wrzuconą prasę. Jedziemy rozprasować zwrotnicę, a klient zobligował się, że przywiezie nam wszystkie niezbędne części, czyli zwrotnicę, plus to, czego nam to brakowało. No zobaczymy, co on tam przywiezie.
Tak.
Czy zamiast lewej zwrotnicy nie przywiezie prawej, bo to się często zdarza.
Jestem dobrej myśli, jedziemy to rozprasować, będziemy działać dalej. Nie było innego wyjścia, zgadza się?
Zgadza się, myślę, że skończymy.
Za sobą chyba.
Też.
No. Odkręcasz tarczę.
Tak jest.
Yeah. Parę minut mamy wszystko rozkręcone. Śruby, dekiel. Wystarczy prasę założyć, tylko problem jest tego typu, że jest niepogoda, deszcz zaczął padać. Patrzcie, jaka tu była temperatura. Aż smar wytopiło z osi. Tu aż są takie gluty ze smaru porobione, patrzcie. Cyk. O. Tak to się wszystko tu wytopiło. No teraz trzeba wziąć prasę.
Nie wiem, Zosiu, czy nie trzeba się schować na minutę, albo wyciskamy go od razu.
Może wyciśnijmy to gówno, co?
No dobra.
Dobra, teraz coś, czego nie lubimy robić. Czyli zakładanie prasy. Zakładamy prasę, wyciskamy sworzeń.
Tak, w ten sposób tutaj wrócić, będzie okej. To jest. Ten słowinek przeszedł tutaj i to się pójść, nie? Dobra, czyli położymy. Nie no, przecież ja dolewałem oleju ostatnio dla niej. Nie, już dobrze. No nie. Teraz nie. Ja tylko podtrzymywał, żeby nie spadł.
Rozprasowane.
Rozpracowane. Scania najlepszą.
Może to było robione, pokaż.
Ja wiem. Może kiedyś było robione. Śmierdzi spalonym smarem.
Chuj znaje.
Ja zostawię, bo śmierdzi spalonym smarem, panie.
Ej, patrzcie, aż wygląda, jakby się wytopiła ta tulejka od temperatury. O. Widzicie? Aż się stopiła.
Jest taka opcja, że się mogła podtopić. Jak ten czop się tak nagrzał, że się wygiął, to i tulejka pewnie tak samo miała temperaturę.
Mogło być.
No.
Muszę teraz wszystko tu rozkopać, żeby dostać się do prasy, ponieważ nową piastę trzeba sprasować, wprasować w nią łożysko. Generalnie też zaczął cholernie padać. Jestem drugi dzień po ciężkiej chorobie. Nie mogę też się tak sforsować, dlatego na spokojnie, powolutku zaczynamy sobie działać. Na razie trzeba się dokopać do prasy. Mamy tutaj drugą piastę. Powiem wam tak, jest wkurwiająca sytuacja, bo piasta, która została sprzedana, nie wiem, jak to do chuja pana jest robione.
Wyjąłem ją na zewnątrz.
Zamawiasz sobie części, zamawiasz części po winie, a tu chuj. O. Szpilki wybite ze starej, niepasujące do nowej. To jest o kant pizdy rozbić. Nie no, pogoda jest koszmarna, koszmarna. Jest to solówka.
Proszę?
Nic, nic, mówię, że to solówka jest.
Tamten nożyk cały czas nawalił i dyfuzora zadzwoniłem do Łodzi, przywieźli
Jak sytuacja?
No, zakręcam siłownik, zostaje otrytowanie.
dyfuzer, założyłem go do wieczora.
Zostaje otrytowanie tego kabla od ABS-u.
Znaczy tego i od czujnika klocków.
Tak. Osłony nie dajemy na miejsce, ponieważ osłona jest... No jakby tego nie założył, to by było źle.
Dobra.
Jest?
Tak jest, zostało ci tylko założyć ten czujnik zużycia klocków i otrytować koło i odjazd. Ja się biorę za składanie pomału na to.
Dobrze.
Tych jadę zrobić i nie zawracam wam gitary.
Smacznego i szerokości.
Nie, zostaje.
A zostaje.
Słuchajcie, obtrytkowane wszystko.
Jutro jeden zrobił,
A, no to pewnie.
Dobra, jak jest odtrytkowane, to zostało koło założyć?
No tak by wypadało.
Zostało koło założyć i najprawdopodobniej fajrant tej długiej, długiej roboty, gdyż przyjechaliśmy tu tylko...
Tego złomu.
O! Przyjechaliśmy tu tylko wymienić piastę, a zobaczcie, jak się zespawało.
Piastę.
Zespawało się tak, że niestety nie dało się tego zeszlifować. Próbowałem to szlifować, ale później jak zapsikałem ten czop czarną farbą, nie było żadnego śladu, żeby się łożysko zacinało, a tu się okazało, że on jest wygięty w banana po prostu. Co tu dużo gadać, wrzucam koło. Będziesz ruszał od razu? No, kierowca będzie od razu ruszał i tyle. Gwarancja tam do końca wyjazdu, ok? No. Słuchajcie, wszystko skończone, Scania zaraz będzie ruszać przed siebie. Mało było dzisiaj gadania na tym odcinku, ponieważ ja jestem taki mało rozmowny. Mam nadzieję, że jest wszystko zrobione ok. Poszła zwrotnica używana. Tak wyszło. Kupa roboty cały dzień. Zaraz to jakoś z dziadkiem podsumuję. Ojciec, podsumowanie trzeba zrobić.
No musimy.
Podsumowując, kurwa, na gorąco. Ja nie mam pomysłu, jak on tego nie widział.
Nie wiem, też kurde, powiem ci, że dla mnie, przecież jeździłem też na ciężarówkach, tak wywalona piasta, nie wierzę, że po kierownicy nie czuł, że coś jest bicie.
Słuchajcie, co ciekawe, kierowca, bardzo sympatyczny gość. Jak ogląda odcinek, to go pozdrawiamy. W ogóle niekonfliktowy, nie wciskający się w robotę. Mówi, że po prostu nic nie czuł.
Nie czuł.
Ja pierniczę, nie wiem, czy to dlatego, że ta Scania jest na poduszce, czy dlatego, że na przykład jechał, nie musiał hamować, że jak to koło szło z kosem, że już mu nie ciągnęło, chociaż trzymał je zacisk.
Może dlatego. Wiesz, zacisk trzymał to jest raz, dwa. Wiesz, jak jest na drodze, jak jest asfalt i są kolejny, auto idzie w kolejnie.
Z reguły.
Tak.
Więc ta kierownica się mogła trzymać. Może faktycznie mógł nie czuć tego.
Jestem w szoku. Na lewym kole prosto pod tyłkiem. No przecież jakby czuł, wiadomo, że każdy by stanął, bo nikt nie jest chyba samobójcą ani kaskaderem.
No raczej nie. Na takiego nie wyglądał.
Podsumowując, jak do tego doszło, nie wiemy. Zbieramy się, mamy odcinek, że mamy nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, do następnego, cześć.
Pozdrawiamy wszystkich i pozdrawiamy załogę szpitala klinicznego na ulicy Weigla.
Dobra, dobra. Nara.
<laughs> Tak miało być.
Tak jest.
Była taka prośba, jest.
Jest.